Cześć, witajcie, z tej strony wasza Kaligrafik Girl. Dzisiaj wam pokażę ja, mm, dzisiaj jest film, jak robić mapy myśli. Wiem, że dużo osób nie umie, nie wie nawet, co to jest. To jest notatka w formie takiego jakby trochę, mm, szukam słowa. Przepraszam, bo po prostu jestem troszeczkę zachrypnięta, ale chyba wam nic nie przeszkadza. Chwila. Takiego jakby trochę dedukcji właśnie. Mamy tytuł na środku i później od tego są odnogi i od na przykład tutaj mamy jakiś nagłówek i od tego nagłówka są następne odnogi, czyli to są takie mapy myśli, gdzie sobie gdzieś coś myślimy. Muszę teraz poszukać. Aha, dobra, tu jest mój cienkopis Sinsaya. Będziecie potrzebować jakiegoś zakreślacza, może to być jeden kolor, może być to mnóstwo, pięćdziesięciokolorowy. Wezmę sobie akurat chyba taki pomarańczowy i jeden, i brushpeny jakieś. Ja akurat będę używała brushpenów Kreadu z Empika za około pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt pięć złotych, pięćdziesiąt złotych. Yy, ja miałam chyba zestaw dziewięć, dwunastu takich za dwadzieścia pięć, a to kosztowało chyba około trzy, trzech złotych. Dobrze, zaczynamy od napisania brushpenem jakimkolwiek yy, swój tytuł mapy myśli, czyli yy, tytuł yy, jakiegoś tematu, z którego robicie mapę myśli. Ja tu napiszę ogólnie tytuł, wszyscy będą wiedzieć, o co kaman. Ogólnie możecie sobie właśnie na początku zrobić taką ramkę, jak ja zrobiłam. I wtedy Wam będzie łatwiej y, znaleźć środek. Trochę może za dużo tego zrobiłam. Znaczy za małe literki było mi po prostu. Ale chciałam się zmieścić w ramce, bo właśnie możecie sobie wysokościowo zrobić też ramkę. Tytuł. I sobie to będziemy teraz ozdabiać. Znaczy zrobimy ramkę naokoło. Taką ramkę naokoło, taką właśnie jak robiliście, tylko teraz już naokoło. Możecie, znaczy te tytuły mogą być różne, bo one są o to chodzi, żeby po prostu nie było, żeby się nic nie stało z tymi tytułami. Że, znaczy one mogą być różne, bo ja raczej jak mam je, te notatki w, w tym, w jakimś segregatorze czy w czymś, no to po prostu patrzę na to, jaki jest napisany tytuł, bo mnie musi to zachęcić do przeczytania tej notatki. I teraz robimy dwie, dwie ważne strzałki, czyli z tej strony.
Jedną z tej, a drugą z tamtej i na przykład do góry. Zależy, ile macie odnóg. Jak macie, znaczy jak macie więcej takich mm, podtemacików, czyli takie tematy poboczne, to możecie zrobić więcej strzałek. Jeszcze tu na przykład, tu. Ja akurat teraz wykorzystam dwie. Nie trzeba ich malować, ale jak ktoś lubi, to może. I teraz e, potrzebny nam będzie jeszcze jeden brush pen. Zapomniałam Wam pokazać. Jak nie macie Pentel Toucha, albo je, to jest po prostu kupcie sobie brush pena do małych nagłóweczków, żeby zrobić, ale nie będę go używała, tylko sobie zrobię teraz zwykły. Tytuł to będzie podtemat, sobie napiszę. Podtemat. I teraz robimy zwykłe strzałki, albo możecie zrobić sobie już taką właśnie zwykłą, albo jakąś też ozdobną. Tylko mniejszą, żeby po prostu to się pod temat. I teraz napiszę sobie treść, bo już teraz będziemy treść. I jak na przykład będziecie coś pisać i mamy jakiś temat od tytułu, na przykład tytuł będą stawonogi. Stawonogi, owady. I tutaj mamy do owadów jakąś treść. Na przykład są roz, yy, żyją gdzieś tam i znowu jakaś odnoga od tego i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I jak na przykład chcemy jakiś rysuneczek, to możemy sobie zrobić. Znaczy tu mam, bo zaraz wam powiem, to jest jedynka, a tu mam zero zero. Znaczy zero piątka chyba. I rysuneczek sobie robimy, możecie zrobić sobie ładną, tak, tak. Czyli robimy takie okienko, które się nie zamyka do góry. Ja robię, znaczy ja mapę myśli zaczęłam w tamtym roku robić, nigdy nie słyszałam o mapach myśli. Myślałam, że po prostu to są jakieś yy, rysunki robimy do danej treści. Yy, wróćmy do, że myślałam, że mapa myśli to po prostu było jakieś, yy, znaczy nie wiedziałam, co to jest. Ja najczęściej robię w, w kropki, ale nie mam tutaj kartki w kropki teraz. Ogólnie y, powinniście sobie zawrzeć tytuł, jakiś tam podtemacik, treść i sobie od tej treści następne robić odnogi. Możemy od jednego podtematu zrobić dwie odnogi, od jednego podtematu cztery odnogi. Jak ktoś y, robił kiedyś mapę myśli, to napiszcie mi w komentarzu, czy się uczyliście z internetu, czy sami doszliście dedukcją.
A dlaczego się to nazywa mapa myśli? Patrzyłam w internecie i mapa myśli to jest dlatego, żeby sobie wszystko kojarzyć, że mamy mapę, tutaj mapę zrobioną właśnie, zabrakło mi tego słowa na początku, mapę, no i później sobie na przykład tylko te podtematy uczymy i do tych podtematów myślimy, co do, dołożyć. Myślę, że pomogłam Wam zrobić y, taką mapę myśli, a jak y, nie, to możecie napisać w komentarzu, co jeszcze byście chcieli za notatki, bo Back to School seria się ciągnie jeszcze do września, y, do połowy września. Może zobaczcie sobie wszystkie filmy z serii Back to School, co były wcześniej. Myślę, że też Wam się spodobają i będziecie chcieli więcej filmów. Jak tak, to proszę o komentarz, łapkę w górę i kto mnie jeszcze nie subskrybuje, a bardzo ogląda moje filmy, zasubskrybujcie kanał i dajcie łapkę w górę oraz dzwoneczek, bo mnie to motywuje do dalszego działania i pracy, żeby nie usunąć kanału. Myślę, że Wam się spodobają wszystkie filmy, które Wam zrobię, więc do zobaczenia jutro na film jeden już, bo dzisiaj są dwa.